Słuchajcie, trafił do mnie nowy zestaw od Bolt e-Bike, który na papierze jest naprawdę ciekawy, więc w tym odcinku rozpakujemy go sobie, bo zapowiada się to naprawdę całkiem nieźle. Tutaj mamy karton z tym zestawem, no karton w sumie standardowy, jak to w zestawach od Bolt e-Bike, widzieliście ich już sporo. I zacznijmy może od tego, dlaczego uważam, że ten zestaw jest jakkolwiek ciekawy. Przecież na papierze to jest kolejny zestaw do konwersji na przednie koło, więc pewnie jakichś niesamowitych wrażeń z jazdy to dostarczać nie będzie. No, nie o to chodzi, żeby ten zestaw zastępował nam QS-a 205 w Monster e-Bike'u. To jest taki typowo, typowo zestaw do konwersji, z tym, że zaraz wspomnę o czymś ciekawym. Na pierwszy rzut oka mamy kartonik z ładowarką, ale to sobie odłożymy na bok. I już Wam wyjaśniam po pierwszej rzeczy, dlaczego ten zestaw jest naprawdę ciekawy. To jest bateria, sterownik oraz lampka, no i oczywiście wyświetlacz w jednym urządzeniu, które montujemy sobie na kierownicy. Powiem tak, pierwszy raz widzę coś takiego na oczy, że ktoś zdecydował się umieścić wszystkie takie rzeczy w takim małym pudełeczku. Ono jest naprawdę całkiem ciężkie, także tamtych baterii trochę musi być. O co chodzi, że wszystko jest upchnięte w jednym? Ten zestaw ma być możliwie prosty do zamontowania i jeżeli wasza wiedza na temat rowerów ogranicza się do tego, że wiecie, że rower ma dwa koła i jeździ, i jest napędzany łańcuchem, no to na 100% zamontujecie ten zestaw na swoim rowerze. Co zresztą udowodnię w kolejnych filmikach. Już teraz możemy sobie to spróbować włączyć. Jak widzicie, zapaliła nam się lampka z przodu. No i oczywiście wyświetlacz i cała masa błędów, chociażby dlatego, że nie mamy podpiętego silnika, o czym za chwilę. Wyłączamy to sobie, odkładamy na bok i wracamy do kartonu, który wyjęliśmy przed chwilą, czyli do ładowarki. Nic niesamowitego, zwykła, najzwyklejsza ładowarka o napięciu 36 V. Lecimy dalej. W tym kartonie jest trochę to wszystko tak upakowane, więc jeszcze nie wiem, jak się za to wszystko zabrać. Mamy manetkę. Na pewno nie wygląda ona typowo. Zawsze tam ta manetka była taka kciukowa, zwykła, wciskana. A tutaj mamy coś takiego. Magnetyczne czujniki hamulcowe. No, standard. Czujnik pas to montujemy sobie przy suporcie. W momencie, gdy suport będzie się kręcił, będzie wysyłał impulsy do naszego sterownika.
że pedałujemy i żeby sterownik uruchomił nam wspomaganie. Standardowo gumki na kierownicę, żeby zredukować sobie nasze mocowanie na cały osprzęt na kierownicę. Kolejna gumka musiała wypaść. Miłe zaskoczenie, ponieważ mamy łyżkę do opon, czego wcześniej w zestawach od Bolt e-Bike no nie było. I na temat tej łyżki mogę tyle powiedzieć, że są to moim zdaniem najlepsze łyżki do opon, ponieważ sam trochę ich mam i są to dokładnie te same łyżki. Dalej mamy takiego multitoola z imbusami, klucz do silnika, kilka opasek zaciskowych, bo ich nigdy dość. No i mamy mocowanie na kierownicę dla naszej całej baterii, sterownika, no i w sumie wszystkiego. Tak to wygląda, tak będzie zamontowane na kierownicy. Możemy to sobie proszę szybko wyciągnąć, szybko zamontować. Generalnie to wygląda naprawdę bardzo ciekawie, ponieważ wszystkie przekroje tutaj są no naprawdę grube i nie wydaje mi się, żeby ta bateria była w stanie odpaść z kierownicy. Kolejna łyżka, więc mamy już dwie łyżki. No i jako ostatni mamy oczywiście silnik. Natomiast pozwólcie, że uprzątnę tutaj trochę, bo nie zmieszczę się z tym wszystkim. Tak prezentuje się nasz silnik. Tutaj konkretnie są zaplecione w obręcz 29 cali. Jest to silnik przekładniowy ze sprzęgłem, czyli w momencie, gdy będziemy sobie po prostu pedałować, nie mając prądu, ten silnik nie będzie nam stawiał absolutnie żadnego oporu. I przez to, że jest on przekładniowy, to z takich małych rozmiarów on jest w stanie osiągać większy moment obrotowy niż bezprzekładniowi konkurenci. Całe koło jest naprawdę leciutkie. Waży ono niewiele więcej niż takie zwykłe, najzwyklejsze koło z założoną oponą. Także zobaczymy, ile to będzie ważyło po założeniu opony. To są już wszystkie rzeczy w tym zestawie. Więc możecie się domyślać, że zamontowanie tego naprawdę nie będzie trudne. W tym odcinku to wszystko. Ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć.